Witajcie kochani, dzisiaj w grze specjalnie dla mnie Surgeon Simulator dwa tysiące trzynaście razem z Veniem. <laughs> Czyli zabawa w chorego doktora na maksa, który być może pobijemy nasz wynik operacji serduszka. <laughs> Perform a heart transplant. Ech, dawaj tu ścierę. Powiem wam tak, to jest gra niezmiernie... Ręka! Moja ręka, no kurde. W tych. Ech, dobra, uspokójmy pacjenta. No dobra. Fuck you! Uwaga! Ta gra za... Nie to. Uwaga, ta gra zawiera treściwe ilości krwi! Pierdolnij tym! Ja. Ciężko. Powiem wam, ciężko. Dobra, dobra, pyk. Stuk. Stuk, stuk, stuk. Rozbijanie kości to zawsze były nudy. Ech. Dobra. Teraz tu. Trzeba zdziałać. O, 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 o. Ktoś krwawi. Sorry. Fuck. Okej, chyba można wyjąć płuco. No dawaj, dawaj. <laughs> Tylko jedno płuco, tego nie będziesz potrzebował. O nie, chyba tu się... A, kość jeszcze nie wybiła. O, wątroba! Dzieci, właśnie uczymy się, jak przeprowadzać operację, to numer jeden, oraz budowę człowieka. Ej, długopis. Dobra, możemy już otworzyć serduszko. Fuck! Okej. Jakieś klikadełko, pimpadełko, klikadełko. Eee, tu się nic nie klika. Skalpel, siostro! No to nie jest skalpel! O, rozbija się nawet. No, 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 weź to! Ech. Ech. O, wziął. Teraz ostrożnie. Oj, oj, oj!
Dziabnij go! O kurde. Sorry! Ups. No. Ech. Może to tu przeciąć. Kurde, coś nie idzie. Nie umieraj jeszcze! Okej, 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 mam to, mam to, mam to, mam to! Nie! Do dupy jest ten skalpel. <laughs> Tak! O kurna. Nasz pacjent poważnie krwawi! Nie! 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 To! To! Ała! A! Jest, jest, jest! No, dawaj, dawaj! Fuck! Dobra. O, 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 kurde! Co jest z tym nie tak? O, jest. Dobra. O, już lepiej. Dobra. Żeby nie zużyć całej. Okej. Mi się zdaje, że to jednak trzeba... Nie! Tutaj e, tą kość jeszcze odciąć. <laughs> To nie będzie bolało. Poczujesz tylko ból! No ej, no tnij, no, no, co jest? Do góry jakoś to. No, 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 no. No, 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 tam, tak, tak, tak. Tnij. Rżnij! Coś tak nie bardzo. O, jak pięknie. Dobra. No dobra, dobra, jeszcze jeden skalpel. Gdzie ta wiertareczka się podziała? To jakiś dziwny ten skalpel. No ale dobra. No, odetnij. Jest piękne odcięcie za sto punktów. Hops. Dobra, łapiemy teraz ostrożnie. Ach. Nie. Żołądek. Ach. Nie da się. Coś blokuje. Maybe. Hmm. Tylko co? O, wyciągnij ten żołądeczek. Już nie będzie ci potrzebny! No nie ma tu niczym wyciągnąć. Jakiś długopis może. Wacik. O, jest i długopis. E, e, a, e. O. Nie! Wracaj! Tu, cholero. Nie, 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 nie. Nie.
Kurde. No, no. A, a. Uuu, ci to było całe. No, to żebra. A to ci dopiero klops. Nożyczki to ostre. Może kubkiem. Hmm, może się udać. Nie! To jak tu tą wątrobę teraz wyciągnąć? Może trzeba naciąć jeszcze. Skalpel? O! Jest! Chyba dopiero teraz za zaskoczyło. Jest! O! Nie! <laughs> Nie ty! Ty. No, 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 już, już. O, już, dotykasz, dotykasz. Nie. Już, jest, nie. Jeszcze jeden skalpel. O, grube ostrze tym razem. O, jak zręcznie. Teraz trzeba odciąć od serca wszystko. O, tutaj jest, widzę. Cięcie zrobić. Nie, nie, nie. No, no, natnij to! Dobra, jest, jest cięcie. Numer uno. Dobra, dobra, dobra. Serca nie ma, nie ma serca. Sytuacja awaryjna. Wyjmij to. A chuj z tym. Fuck. O! Nie! Nie! Już myślałem. Dobra. Nowe serduszko, nowe pimpełeczko. Teraz wyjmijmy to stare. Nie! Szybko! Tracimy krew. O fuck, mam za grube paluszki. Nie, chyba nie uratujemy dzisiaj pacjenta. What the fuck? Dobra. O, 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 pięknie. Nie! Trudno. Może to trzeba tak bardziej idealnie włożyć. Hops. Yeah! I kolejny pacjent uratowany z pięćset czterysta siedem, pięćset czterdzieści siedem mililitrów krwi. Dostałem D, to nie jest całkiem e, dobra ocena. Ale cóż, skoro zajęło nam to tak mało czasu, może jeszcze się skusimy na operację. E, przeszczep, może tak dokładniej, e, tej nerki. Po, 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 a raczej dwóch. Pokaż, co masz w środku, kotku. Hmm, hmm, wygląda poważnie. Uhuhu, łyżką. No to by było trochę zabójcze.
You ready for some pain? Uuu, jak idealnie weszło. Nie! Nie! Do góry. Dobra, tu przeciąłem, tam przeciąłem, tu gdzie teraz jeszcze? O, tam chyba. Tu nigdy nie wiem, gdzie to do końca przeciąć, cholera. O, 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 jest, jest, jest. Ups. Dobra, wyciągamy jelito grube. Oj, ciężko się dzieci nauczyć anatomii razem z Veniem. Dobra. A, to teraz... Nie, nie! Mój dalekosiężny skalpel! Co bez niego pocznę? Ten fłok. Tu, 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 tu. O, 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 o. Okej, to tutaj... Tutaj właściwie nie wiem, co odciąć. Tutaj? Naciąć? Chyba nie. Tu, przy żołądku. Pewnie. O, o. O, Okej. Wątroba. No, złap się. Dobrze, dobrze, dobrze. Idealnie. Ach. Dun, dun. O, o. Ach, nie wyciągnął. Wkurzają mnie te jego Ech, żeberka. Pik. Pik. Ups. Pik. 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 No łam się. Już się złamało. Dobra. O. O. Ups. Jest. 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 Poszło. Żeberko. O. No dobra. No wyciągaj. Co jest? Czemu nie chcesz wątróbki wyciągnąć? A, bo tu dużo śmieci jest chyba. No co jest? Łap za wątrobę i ciągniesz. No. No, to nie była wątroba. Teraz. What the fuck? Czemu nie?
To chociaż to wyciągnij. Ja nie wiem, co to za doktor? On nawet nie potrafi nic złapać. Może jednak tam natnę. Nie wiem po co. Uwaga. O, ups, ups. Krwawienie. Strzykaweczka. No akurat nie do czegoś to jest odłączone. O, pięknie, pięknie, pięknie. Dobrze. No, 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 jest! Dobra. Tam się coś rzuca. Jest! Teraz poważne cięcie trzeba wykonać. Czyli coś w moim stylu. To weźmy taki. A, a. No ale nie w nerkę. Odciął? Chyba nie. Przy samej nereczce to chyba trzeba... O, jest, odciąć. Mm. A, prawie. Jest. Nie. Jest. Nie. Jest, no tnij to! Choroba jasna. O, o chyba już poszło. Dobra, to jeszcze teraz strzykaweczkę. Nie! What the fuck? Wow! Nie ma jak to dobrze się wstawić przed operacją. Pozytywnie. Dobra. Groovy. Złapiemy tą nerkę? O, nic nie widzę. O. Dobra, czekajcie, czekajcie. O, chyba mi się udało dalej rękę wsunąć i złapałem jedną nerkę. Jest to normalnie jak na ryby. Na wyczucie. Na wyczucie, cholera. I zawsze miałem problem z tą jedną nereczką. Sik. Uuu, okej, jedna. Połóżmy ją tutaj ładnie, piknie. Fuck you! Coś się zdaje, że nie uda się nam zrobić tej operacji tak jak należy. No tu się fajnie ten, ale tam... Ajajaj, się narobiło. Tu tą powinienem jakoś złapać. Jakoś.
Więc tak, chyba. Nie, <laughs> nerki nie złapię. No. Nie może być! Dajcie mi jakiś długopis. Mm. Uuu, ja no ciężko się tak robi. Może? Nie. O, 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 o. Ach, dobra, pacjent nic nie wiedział, nic nie wie. O, co to? To jak się tybukuje? Yeah! Wszystko normalo. Dobra. A, to tu była ta nereczka. No, no, no. No co masz takie jakieś paluszki grube? Może tak. O! Jest. Kurna, nie. Fuck. No, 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 łapiesz ją, łapiesz ją, łapiesz, łapiesz. Kochaniutką. Norusie, no łapiesz, łapiesz. O, prawie, jest. Kurde, no masz pod palcem przecież. Debilu. Łap, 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 łap. Cholera jasna. Może mi się uda chociaż ją podważyć, jest troszeczkę i dupa. Kurde. To nie jest gra dla mnie, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Naprawdę. Tu się odłączyło, ewidentnie. Może tak przycisnę. O, te się ruszają, kurna, jak jakieś, nie wiem, a ta się nawet ruszyć nie chce. No już, już, sio tam, sio, sio. Sio, tu ładnie, piknie. Co teraz z tą? Cholerną, ona w jakimś dole siedzi. Nie da się, nie da się jej, kurde, ruszyć nawet. A, bo nie odciąłem całej chyba. No dobra, dobra. Ok, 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 chyba. Poszło chyba. Nie wiem. No i co jest? O, tnij, rżnij. U, trochę duży wyciek. No, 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 tylko teraz się nie ukuć. Też w sumie nic się nie powinno stać. Ach, kurde, no po co się poręczy łapiesz? Co za debil z tego lekarza. O, piknie. Bardzo piknie. Hops. No dobra, teraz ten długopis by się przydał.
Pff, nie wiem, jak to wyciągnę. Ja, spierdzielaj. U, u. No nie o to mi chodziło. Waciszek jest? Nie ma. No nie, <laughs> ja chcę jednego wacika. O, ja! Niemiłe sprzęty. Dobra, dobra. Veniu ma wszystko pod kontrolą. Okej, jedziemy z koksikiem, jedziemy. Hmm. O, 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 o to mi chodziło, o to mi chodziło. Teraz tą, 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 tak lekko tam przesunąć. Pięknie, żeby było. No, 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 jedziesz do góry. Aaaa! Nie mam cierpliwości do tej gry powoli. No, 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 no. No i co kurda ci się ręka tam nie mieści? Pięknie! Teraz wyciągnij tą. No kurde. No, no czemu jej nie łapiesz? Ciulu, jest! I co? No i już powinno być zaliczone. Uwielbiam takie. Nam wyrzucił, że nie da się zagrać w tą grę. Okej. No nic, udało się, kochani. Troszeczkę czasu nam to zajęło, ale udało się. Nie ma jak to dobrze przeprowadzona operacja przez wujka Wenia. <laughs> Czuję się, że jestem gotów, aby pójść na medycynę. Veniu is out.